Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Ojciec z Synem. No i dzisiaj co? Dziś miał przyjechać pan z beczką. Właśnie na dziewiątą ojedzie. Czekaj, panie, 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 panie. To musisz nakręcić.
No, bo tu widzę, że...
Zajedź se pan na tamtą uliczkę. Panie, nie wiedziesz. Panie, tylko powoli. Przyczepa, wszystko jest. Może pan... Czekaj pan. Może ja panu wjadę.
Panie, ty w ogóle nawet przygotowany nie jesteś. Przyczepa na środku.
Czekaj panie, spróbuję tu wjechać. Ja panie też jeździłem na ciężarówkach. Dobra panie, tutaj niech pan to nabiera, o to nabieranie ci panie długo zejdzie. Nabieraj pan, ja na pole jadę, dobra?
Dobra.
No, widzowie. Ja jadę po sianokosach, ej, jakich sianokosach, po żniwach. Panie, nie dojeżdżaj tam do ściany. No i se tam napełniaj, panie. Czekajcie, muszę wyjąć ten worek. Będziemy wapnować za sianem. Dobra, ja sobie tu podjadę jeszcze. Tak, tylko tu, tu muszę podjechać.
Dobra, panie. Ja już tu będę nalewał.
No to tam panie nalewaj. I potem panie przejedź na drugie, na drugie ten, na, do drugiej obory. Tylko tam pan przez drogę przejedź, bo tam się nie zmieścisz.
Dobra. Dobra.
Nie, tutaj nie ma. Dobra, tutaj jest. No, takie prace pożniwne będą.
No i masajem akurat porobimy. Czekaj, to tu wapno? Nie. Właśnie, tu nie było wapno. Czekaj, to ja to szybko przesunę, bo tu mało tego będzie, to łatwo mi będzie przesu- przesunąć. A i tu jest wapno, to... Kurde, możemy to wsypać w sumie, bo tu została resztka takiego wapna. Ty, może i to starczy? Dobra, może i starczy, to ja jadę. Dobra, to panie zaraz chcę przejść na drugie, do drugiej obory. Ja jadę wapnować pole.
Dobra.
No bo to panie, chwila roboty i, i zrobione. Dalej, na noc włączyliśmy tą dojarkę. Żeby było. No i widzowie, yy, była ankieta wystawiona. Yy, czy kupujemy młodemu auto, nie? No i tam było chyba z czterdzieści głosów. Tam jedni, że tak, drudzy, że nie, ale w końcu jest, że kupujemy. Także dzisiaj jedziemy po auto. Bo jak nie sprzedane, nie? No i wyczytałem w tych internetach, że to teraz się to wapno właśnie rozłożyć. Człowiek zapomina. No i będzie orka niedługo też, nie? Teraz pięcioskibówka. To będzie szła robota. Pięcioskibówka. Dobra. Ja tu robię, może starczy. I widzowie, jest niedługo ta impreza w remizie. Na remizji. No i właśnie tam bym młodemu dał to auto, nie? Albo na urodzinki. Nie na urodzinki, tylko... Nie wiem, tak bym mu dał. W sumie może ten prezent. Nie wiem, zobaczymy to. Dobra, tutaj się robi wszystko.
A tutaj się robi, to wszystko będzie zaraz gotowe, nie? Aha, tylko pytanie, jak ja pojadę po tego Seata. Młodego znowu w chałupie nie ma. Może przyjedzie młody. Gościu tam jechał? Dalej ten gościu tam nie pojechał po tą drugą oborę. Już niech on tam jedzie. Bo to tam mleka mało było, to nie wiem, czy to jakiś nowy. A i trzeba było sobie więcej tego wapna. Myśmy nie jeździli na kilka razy. No i dzisiaj masejkiem. No zaraz to wapno się skończy. No już się kończy. To ja tam wsypię jeszcze go. Dobra, czekajcie, to zamykam. Zobaczymy, czy teraz gościu przyjechał. No, bo dziś tak dwa pola, wiecie. Dobra, widzowie, ja zrobię krótkie cięcie i widzimy się, widzimy się, he, kurde, widzimy się zaraz, jak nabiorę i te, na tym drugim polu już. O, do zobaczenia po krótkim cięciu. Witam was, widzowie, po krótkim cięciu. Znaczy trochę dłuższym. No i co, ja już się zabrałem za drugie pole. Gościu już pojechał. Yy, wypłatę dostanę dopiero za mleko. Oni to wszystko będą liczyli. No i ja robię to pole, powinno mi teraz tego wapna starczyć. Oby starczyło. Nie no, starczy. Jak tam na liczniku patrzyłem, to tam trzydzieści procent około jest. I jadę właśnie po tego... Yy, czekajcie. Jadę właśnie po... Yy, zaraz jadę po tego Seata. Dla młodego. Tu to tak szczerze na dwa prze-, na trzy przejazdy jest to pole, to tam fajne małe. Właśnie jeszcze myślę nad zakup, zakupem nowego pola. Ale to już jest do przemyślenia yy, na potem, że tak powiem. Na pewno zrobimy taką akcję. Może i nawet w następnym odcinku, że y, te drzewa wytniemy i I kurde, i orką, znaczy pługiem, stworzymy jakby nowe pole, wiecie o co chodzi. Zrobimy taką równą linię, nie? I będzie równe pole. Dobra, to już jeden przejazd, jak tam trochę się nie zrobi, to tam nic się nie stanie. Czepka z głowy, korona z głowy nie spadnie. No, masę i przypalony B. No i młody mnie podwiezie tam jak ostatnio, gdzie to było ostatnio? Nie wiem właśnie, ale podwiezie mnie tam do tego skrzyżowania. I Seata w oborze gdzieś zostawię. Dobra widzowie, niech to się wszystko już wyteguje. Bo mi się tego wapna nie chce już nigdzie y, wysypywać na podwórku. Dobra, niech się wyteguje całe już. Nie szkoda tym człowiekowi już. Już koniec? Nie, no jeszcze sypie. Aha, bo to jak się jedzie. O kurde, sypie to czy nie sypie, no. Dobra, trzeba to szybko wytegować, to wapno. Dobra, już tam walić to wapno. Jadę już na gospodarkę. Żeby młody wrócił, teraz młodego często w chałupie nie ma. No, powapniowane. Wszystko pięknie zrobione. Właśnie nie wiem, czy... W sumie to już na późną chwilę, na późniejszą. Widzowie, oczywiście yy, dziękuję wam za te suby. Ale lecimy po czterysta i pykniemy jakiegoś live'a. Z ojcem synem. Z czego tam? No dobra. A co? O, młody jest akurat. No jak tam młody było?
Dobrze.
Dobrze, coś ty taki zmarnowany. Dobra, wsiadaj, bo ja mam sprawę. Przyjechać. Podwieź mnie tak jak ostatnio do tego skrzyżowania.
Do skrzyżowania dobra.
Piłeś coś?
Co nie?
Dobra, jedź tam. I możesz się przejechać polonezem, jak mnie tam zostawisz. No niedługo będzie miał każdy swoje... O kurde, <laughs> się tak bym się wygadał. Dobra, zostaw.
Gdzie ojciec podrzucić?
No, tutaj, tutaj, no. Dobra. Nara, młody.
Dobra. O.
No to jedź tam. Do chałupy. Jezus Maria. Dobra. Lecimy tutaj do Seata. Czekaj, to tam chłop sto siedzi? Chyba tak. Czekaj, to auto jedzie. Auto jadą. Dobra, przepuścił mnie. Dobra. Dobry, panie.
O, witam.
No. To ja kup kupuję, kupuję, no.
Pan po tego Seata? Dobra, no to dobrze.
Tam było na ogłoszeniu pięćdziesiąt, nie?
Tak.
Ile pan może coś skrócić? Ile pan tak może?
Nie wiem, czterdzieści pięć.
Dobra, dobra, czterdzieści pięć.
Dobra.
No to ręka.
Dobra, dzięki.
Uścisk prezesa.
To już pan może sobie jechać.
Dobra. Dokumenty są w schowku, nie?
Tak.
Dobra. No to widzowie, Seat już nas. Aha, tylko o gwarancję się nie zapytałem, ale to przez telefon, bo ja mam numer do niego. Żeby teraz młodemu nie rozbić. No i żeby mnie nie widział. Kurde, fajne to autko dla niego. Światła działają. Fajne autko. No i też ciśnie do, y, mocniej. Mocno. Nie no, ciśnie jak rakieta. O kurde, kurde, kurde. Tylko żeby młodemu nie zepsuć. Teraz szybko do chałupy. Żeby mnie nie widział, nie widzi, nie widzi nic. Czekajcie, w ogóle jest w domu. Dobra, szybko do tego. Yy, bo on nie patrzy tam. To lecimy tam. To jest przejazd, to patrzy. Schowamy go tutaj, da się wjechać.
Nie, no to tu się nie zmieści. Dobra, wjeżdżamy tutaj szybko. Tutaj. Dobra. O, akurat wrócił. Dobra, no i co widzowie, no do widzenia.